Leżakowanie. Na koloniach nie podoba mi się to, że codziennie po obiedzie mamy leżakowanie. Leżakowanie jest obowiązkowe, nawet jeśli znajdzie się jakąś wymówkę. I to niesprawiedliwe, kurczę, blade. Bo po tym jak rano wstaniemy, zrobimy gimnastykę, umyjemy się, pościelemy łóżka, zjemy śniadanie, pójdziemy na plażę, wykąpiemy się i poławimy w piasku, Naprawdę nie ma powodu, żebyśmy, się wy... żebyśmy musieli się kłaść. W leżakowaniu jest tylko jedna dobra rzecz. Drużynowy przychodzi do baraku pilnować nas i opowiada bajki, żebyśmy leżyli spokojnie. I to jest fajne. Dobrze, powiedział drużynowy. Niech każdy położy się na swoim łóżku, żebym was więcej nie słyszał. Posłuchaliśmy wszyscy, oprócz Benona, który wlazł pod łóżko. Benon, zawołał drużynowy zawsze musisz robić z siebie błazna. Nic dziwnego jesteś najbardziej nieznośny z całej paczki. Jak to, druhu? powiedział Benon szukam swoich tenisówek. Benon to mój kolega i to prawda, że jest nieznośny. Fajnie można się z nim bawić. Kiedy Benon położył się tak jak inni, drużynowy powiedział, że mamy spać i być cicho żeby nie przeszkadzać chłopakom z innych baraków. A bajka druchu? Opowiedz nam bajkę! zawołaliśmy wszyscy. Drużnowy westchnął ciężko i powiedział że dobrze. Zgoda, ale mamy być cicho. Żył sobie kiedyś, zaczął w bardzo dalekim kraju pewien dobry kalif, który miał bardzo złego wezyra. Drużnowy przerwał i zapytał kto może mi powiedzieć, kto to jest Wezyr? A Benon podniósł palec do góry. No, słucham, Benonie, powiedział drużynowy. Czy mogę wyjść druhu? Spytał Benon. Drużynowy popatrzył na niego, mrużąc oczy, nabrał dużo powietrza do ust i powiedział: Dobrze, idź, ale wracaj szybko. I Benon wyszedł. A drużynowy znowu zaczął spacerować pomiędzy łóżkami i dalej opowiadał swoją bajkę. Muszę przyznać, że wolę historię o kowbojach, o Indianach albo o lotnikach. Drużynowy mówił, wszyscy leżeli cicho i poczułem, że zamykają mi się oczy. A potem byłem na koniu, ubrany jak kowboj z fajnymi srebrnymi pistoletami u pasa i dowodziłem całą masą kowbojów, dlatego, że byłem szeryfem. Właśnie mieli zaatakować nas Indianie, i jeden z nich krzyknął: Patrzcie, chłopaki! Znalazłem jajko! Usiadłem nagle na łóżku i zobaczyłem, że Benon wszedł do rak baraku z jajkiem w ręku. Wstaliśmy wszyscy, żeby zobaczyć. Jazda z powrotem do łóżek zawołał drużynowy, który wcale nie wyglądał na zadowolonego. Jak myślisz, duchu, czyje to jajko? spytał Benon. Ale drużynowy powiedział, że to nie jego sprawa i żeby odniósł jajko tam, gdzie je znalazł, i wrócił się położyć. I Benon wyszedł z jajkiem. Ponieważ nikt już nie spał, drużynowy dalej opowiadał swoją bajkę. Całkiem niezła, szczególnie ta część, kiedy dobry kalif przebiera się za kogo innego, żeby się dowiedzieć, co ludzie o nim myślą, a wielki wezyr, który jest strasznie zły, korzysta z tego, żeby zająć jego miejsce. A potem drużynowy przerwał i zapytał. Co ten łobuz wyrabia tyle czasu? Chcesz druhu, to po niego pójdę, powiedział Kryspin. Dobrze, zgodził się drużynowy, ale wracaj szybko. Kryspin wyszedł i zaraz przyleciał z powrotem. Druhu, druhu, zawołał. Benon siedzi na drzewie i nie może zejść. Drużynowy wybiegł z baraku. A my wszyscy za nim, chociaż trzeba było obudzić gwalberta, który spał i nic nie słyszał. Benon siedział na gałęzi na samym wierzchołku drzewa i widać było, że jest strasznie zły. O, tam, tam! zawołaliśmy, pokazując na niego palcem. Cisza! krzyknął nasz drużynowy. Benon, co ty tam robisz? Jak to co? powiedział Benon. Poszedłem odnieść jajko, tam gdzie je znalazłem. – Tak jak mi kazałeś, druhu, a znalazłem je tutaj, w gnieździe. Ale kiedy wchodziłem, złamała się gałąź i teraz nie mogę zejść. I Benon zaczął płakać. On ma niesamowity głos. Kiedy płacze, słychać go z daleka. Wtedy z baraku koło drzewa wyszedł opiekun innej drużyny. Wyglądał na mocno niezadowolonego. – To ty i twoja drużyna tak hałasujecie? Zapytał naszego drużynowego: Obudziłeś wszystkich moich kajtków, a dopiero co udało mi się ich uśpić. Wielkie rzeczy krzyknął nasz drużynowy Ja mam jednego na drzewie o, tam! Drugi drużynowy spojrzał i zaczął się śmiać, ale zaraz przestał, bo wszystkie chłopaki z jego drużyny wyszły z baraku zobaczyć, co się dzieje. Był już nas cały tłum dookoła drzewa. Wracajcie do łóżek zawołał nasz opiekun tamtej drużyny. Widzisz, co narobiłeś? Musisz krócej trzymać swoich kajtków. Jak nie umiesz dać sobie rady z dziećmi, trzeba było nie pchać się na kolonie. Chciałbym Cię widzieć na moim miejscu, powiedział nasz drużynowy. A poza tym Twoje kajtki robią tyle samo hałasu, co i moje. Tak, przyznał drugi drużynowy, ale to Twoje kajtki obudziły moich kajtków. Druhu, ja chcę zejść, zawołał Benon. Wtedy drużynowi przestali się kłócić. I poszli pod rabinę. Trzeba być głupkiem, żeby tak sterczyć na drzewie, powiedział jakiś chłopak z tamtej drużyny. A tobie co do tego? zapytałem. Tak, powiedział inny. Wasza drużyna to same głupki, wszyscy o tym wiedzą. Powtórz to, powtórz to! poprosił G Gwalbert. a ponieważ tamten powtórzył, zaczęliśmy się bić. E, chłopaki, zaczekajcie, aż mnie stąd zdejmą! zawołał Benon. E, chłopaki! A potem drużynowi wrócili biegiem z drabiną i z panem Rato, kierownikiem obozu, który chciał zobaczyć, co się dzieje. Wszyscy krzyczeli, było bardzo fajnie, a drużynowi strasznie się złościli. Pewnie dlatego, że Benon nie czekał na nich i zszedł sam z drzewa. Tak mu się spieszyło, żeby się z nami powykupiać. Wszyscy do baraków! Krzyknął pan rato takim głosem jak Rosu, który jest moim opiekunem w szkole. I wróciliśmy na leżakowanie. Ale nie na długo, bo była już pora na zbiórkę. I drużynowy kazał nam stać. Wyglądał na zadowolonego. Myślę, że on też nie lubi leżakowania. Tylko, że znowu zrobiła się draka, bo Benon zasnął na dobre i za nic. Nie chciał wstać. Kochanie, mamy nadzieję, że jesteś krzeczny, jesz wszystko, co ci dają i dobrze się bawisz. Jeśli chodzi o leżakowanie, pan Rato ma rację. Powinieneś wypoczywać i spać zarówno po obiedzie, jak i po kolacji. Znamy cię dobrze, kurczaczku. Gdyby ci pozostawić wolną rękę, bawiłbyś się nawet w nocy. Całe szczęście, że twoi przełożeni są na miejscu i cię pilnują. Powinieneś słuchać ich we wszystkim. Co do tamtego zadania z arytmetyki, tatuś mówi, że znalazł rozwiązanie, ale chciał, żebyś sam do niego doszedł. Fragment listu Rodziców do Mikołaja.